Gdy niecały tydzień temu zaczynałem granie w multiplayer tegorocznego Call of Duty Modern Warfare, to wiedziałem, że maksymalnym poziomem do zdobycia jest ten pięćdziesiąty piąty. Nie wiedziałem jednak, co po osiągnięciu tego poziomu się stanie, bo jak zapowiadali wielokrotnie przed premierą twórcy, w tym roku tryby prestiżów znikają. Jest to na tyle duża nowość, że postanowiłem właśnie nagrać ten film, także ja jestem Goldzor i zapraszam was na materiał o tym, co nas czeka po wbiciu pięćdziesiątej piątej rangi w najnowszym Modern Warfare. Pozwolę sobie zacząć od tego, że wbicie pięćdziesiątej piątej rangi bez jakiejkolwiek pomocy z podwójnym expem zajęło mi praktycznie całe dwadzieścia cztery godziny ciągłej gry. Jeżeli dobrze pamiętam, to w żadnej innej części punktów doświadczenia nie zbierało się aż tak wolno, ale wynika to mimo wszystko z tego, jak wolne są same mecze w najnowszym Call of Duty. Ludzie boją się grać agresywnie, gdyż w grze nie ma na stałe perka niwelującego kroki naszej postaci, przez co najczęściej siedzą cały mecz w jednej lokacji, zdobywając połowę mniej zabójstw niż w poprzednich odsłonach tej kultowej serii. No dobrze, ale siłą rzeczy każdy gracz regularnie grając dotrze do momentu wbicia pięćdziesiątego poziomu, a więc co po tym, skoro w grze nie mamy przecież prestiżów? Twórcy dla graczy z pięćdziesiątym piątym poziomem przygotowali tak zwane rangi oficerskie. W grze jest ich dokładnie sto, co oznacza, że najwyższym możliwym poziomem do zdobycia jest nie pięćdziesiąty piąty, a jednak sto pięćdziesiąty piąty. Każda ranga ma swoje oddzielne wyzwanie, które możemy, ale nie musimy wykonać podczas grania. Jeżeli jednak takie wyzwania będziemy wykonywać, to co każde dziesięć ukończonych zadań otrzymamy kosmetyczną nagrodę, jak na przykład emblemat, który wraz z progresem w wykonywaniu kolejnych, e, zadań będzie ewoluował. Niektóre wyzwania wcale nie są proste, więc ostateczne ukończenie wszystkich może niektórym osobom zająć naprawdę sporo czasu, a warto tutaj dodać, że rangi oficerskie będą resetowane co jakiś czas i niezdobyte przez nas nagrody w danym sezonie przepadną na zawsze. Dajcie znać, co myślicie o nowym systemie rang w Call of Duty, a ja już się z wami żegnam i do zobaczenia już za niedługo. Cześć!